Przyszedłem do Barki dwadzieścia pięć lat temu z przeszłością kryminalną, ponad dwadzieścia lat spędzonych w więzieniu. Potem siedem lat spędzonych na ulicy, zupełnie nieprzystosowany do społecznego funkcjonowania. I pewnie gdybym nie spotkał na swojej drodze Barki, to były takie dwie opcje. Albo śmierć w rynsztoku, albo gdzieś na oddziale czwartym B we Wronkach. I kiedy ja przyszedłem do Barki, to tak sobie pomyślałem, że to będzie dla mnie miejsce, bo był mi potrzebny kawałek dachu nad głową, żeby móc się poukładać. Ale żeby móc się poukładać, to trzeba było też mieć jakiś drogowskaz, wiedzieć jak, wiedzieć co trzeba w sobie zmienić. Ja mając dziesięć lat zacząłem uciekać z domu, bo ja nie mogłem wytrzymać w tym domu, gdzie byłem karany, naprawdę karany i to strasznie za byle, za byle przewinienie. Za błąd, róg zagięty w, w zeszycie, yy, błąd ortograficzny. I, I tego nie byłem w stanie udźwignąć. Jestem wdzięczny za to, że nikt mi tutaj nie powiedział, kiedy to się pojawiłem. E, słuchaj facet, masz pół roku, trzy miesiące, żeby ułożyć swoje życie i do widzenia, żegnamy się. Bo prawdopodobnie w tak krótkim czasie nie udałoby mi się e, przeflancować. Ważnym dla mnie było, żeby wywalić z siebie nawyki, złe nawyki. Zauważyłem właśnie, że nawyk jest tak samo ciężki, tak samo dolegliwy jak nałóg. I żeby go wykorzenić, to trzeba wyrwać go jak chwast razem z korzeniami, bo będzie odrastał. I to są rzeczy, które ja się uczyłem i to było kilka lat. E, Barce. Dużo, dużo zawdzięczam Barce, bo w Barce poznałem moją żonę, która była osobą bezdomną, tak jak ja. W Barce wzięliśmy ślub. W Barce na świat przyszło dwóch naszych synów. I od tamtej pory mieszkam poza Barką, ale z Barką jestem bardzo związany. Uważam, że takim moim obowiązkiem jest to, co ja dostałem tutaj, oddawać innym ludziom. Czyli służyć za drogowskaz. Że można, że po prostu jako taki żywy dowód, że z najbardziej zawirowanej sytuacji życiowej, jakiejkolwiek, można wyjść.